Cześć! Wczoraj w zasadzie się do Was nie odzywałam przez cały dzień, nagrywać nagrywałam, ale się nie odzywałam, bo też w sumie co było mówić? Więc dzisiaj oczywiście nadrabiam, biorę się za kawkę. Plan jest dzisiaj taki, że żyjemy, <laughs> prowadzimy normalny dzień, ja uciekam na paznokcie, a jutro uciekamy do Płocka, bo w sobotę i wybieramy się na wesele, zatem taki jest plan. Pogoda, zobaczymy jak będzie z pogodą, bo jeszcze gdzieś tam z tyłu głowy miałam myśl, żeby jechać do szkółki ogrodniczej, ale nie wiem, zobaczymy, bo jeśli będzie padać, no to wiadomo, że roślin nie zasadzimy. Więc no przełożymy to na inny raz po prostu. W każdym razie tak, co któregoś dnia były mega przymrozki, więc wybiło nam kilka kwiatów i ja wiem, że one już nie wstaną, wyglądają po prostu tragicznie. No ale nas tam pani pracująca w szkółce ostrzegała przed pogodą, że szykują się chłodne noce. No i co no? Podjęliśmy to ryzyko, przegraliśmy. Więc tak. I co? Robię kawkę. Kubaski już czekają, zatem pyk. Buju!
Mały. No chodź, robalu.
Moje kochanie przy pracy. Ja uciekam zaraz na paznokcie.
Najpierw muzykę trzeba włączyć. Jakie zaraz?
No tak. Muzyka ważna rzecz, co by się przyjemnie pracowało. Zdradzisz od razu wszystkim swój gust muzyczny. Powiem Wam, że ten kolor wygląda bardzo ładnie. Maluj, maluj, kochanie. Na szybkości ekspresowo pokażę Wam paczuszkę ze sklepu Ania Kruk. To jest w ogóle super napis A kuku. Wiemy, że kuku robią kukułki, a nie kruki, ale musisz wiedzieć, że jesteśmy wszechstronni. Super taki dowcipny podpis. Tu coś mamy. To oczywiście jakiś taki napis. No i zawartość oczywiście, zawartość najważniejsza. I tak, co my tutaj mamy? Takiego ładnego. Uuu, ładne! No dobra, podoba mi się. To są, jak widać, kolczyki monety. Srebrne, ładne, takie, powiedziałabym z akcentem, ale też nie jakieś takie duże, chamskie. I tu mam drugie pudełeczko.
Wychodź, wychodź, wychodź. A tu mam kółeczka. Zobaczcie, o takie też delikatne, piękne. Ostatnio tak mi się kółka podobają. Piękna biżuteria, naprawdę bardzo ładna. W sumie tak któregoś dnia siedzę i myślę, że właśnie brakuje mi takich dodatków właśnie w postaci biżuterii. Niby nie jest to jakaś taka mega rzucająca się w oczy rzecz, ale coś, co zawsze tą stylóweczkę delikatnie podkręca. No i stwierdziłam, że zamiast inwestować w jakieś takie plasticzki, to kupię mniejszą ilość, ale takiej, wiecie, porządniejszej biżuterii.
Wyjechał do stolicy szukać lepszych dni. Grzegorz Szpicy znał jednego z powiatu swego robiącego już od 90.
Okej, ja uciekam szybciutko na ten mój pazur. Tak miałam wyjść, kurczę, 5 minut temu, ale wiecie, jeszcze to, jeszcze tamto. Więc standardowo wyszłam troszeczkę później. No właśnie, mam to do siebie, że ja jestem raczej z tych nieco spóźniających się. Nie wiem w sumie, czemu tak mi się porobiło, ale nie wiem, może właśnie przez to, że nie chodzę do pracy, nie chodzę na studia, więc nie czuję takiego bata nad sobą, bo do roboty czy tam na studia nigdy się nie spóźniałam. Dzień dobry. A już na jakieś takie inne rzeczy czasem, wiecie, tu minutka, tu dwie. No, a potem źle się z tym czuję, bo właśnie to jest taka cecha, przy której ja się źle czuję. I często, gęsto właśnie staram się, jest taka pełna mobilizacja, żeby zdążyć na czas, a czasem właśnie nie wyjdzie, no ale to wiecie, z wielu powodów. Także dobra, ja jadę. Przede mną z 40 minut, myślę, jazdy, tak na lekko. No ale tak jak wam kiedyś mówiłam, jeśli jakieś miejsce jest tego warte, to mogę jechać. Nie przeszkadza mi to wtedy. Juhu, ktoś tu się nie spóźni. Nie było takiej tragedii, jak przypuszczałam. Powiem wam, że Olsztyn jest masakrycznie, ale to po prostu masakrycznie rozkopany. I w niektórych godzinach po prostu następuje taki paraliż. Zresztą częściowo się nie dziwię, bo jak dla mnie niektóre te drogi są zrobione tak, te takie drogi zastępcze są zrobione tak, że płakać się chce. No ale co podobno ma być lepiej, chociaż coś mi się wydaje, że wcale lepiej nie będzie. Dobra, uciekam. Nie wiem jeszcze, co będziemy na tych moich paznokciach robić. Myślę, że coś pięknego. Także tak.
No i co, ekspresowo robimy obiad dzisiaj. Naleśniki. To co, w takich pięknych okolicznościach przyrody pokażę Wam paznokcie. Wzięłam taki kolor zielonkawy. W sumie tak się śmiałam, że on pasuje nam do ścian, bo Kuba, tak jak widzieliście, zaczął malować. Z takim delikatnym błyskiem. No dobra, teraz jak tak patrzę, to jednak nie jest do końca kolor ściany, ale może gdyby się położyło jeszcze jedną warstwę, to byłby tak bliżej. W każdym razie to jest ten nasz nowy kolor, jak widać jaśniejszy. Przepiękny jest jak dla mnie, ale teraz dzięki temu widać, że trzeba tą ścianę odświeżyć i tam jeszcze na górze, gdzie taki paseczek został zostawiony. Ale naprawdę bardzo mi się ten kolor podoba. Super jest. Pomyślałam, że może od razu Wam pokażę, jak prezentują się kolczyki na uszach. One teraz będą lekko zaczerwienione, bo dawno kolczyków nie miałam, więc od razu reakcja nastąpiła. W każdym razie tak, tutaj mamy te monetki. One są, tak jak widzicie, delikatne, ale zawsze coś tam na tych uszach jest. I tutaj mamy drugie, czyli te kółeczka, to jest srebro w złotym kolorze, ale nie złoto, to jest srebro. Ja zresztą nie mogę za bardzo złota nosić w uszach, bo zaraz mi wyskakuje reakcja alergiczna, ale wydaje mi się, że są fajne. Jeśli chodzi o rozmiar, tak, takie kolczyki koła bardzo mi się kojarzą z komunią, jakoś tak z tym okresem. Wydaje mi się, że wtedy dużo dziewczynek właśnie nosiło takie delikatne kółeczka. Sama też miałam, no a potem przyszła moda na takie większe koła. Więc tak, takie i takie, ale wydaje mi się, że na razie te będą bezpieczniejsze. Bo tutaj ten mały paluszek jednak mógłby się jakoś tak zaplątać. Więc wkładam monetki, ale podobają mi się naprawdę bardzo. To co, to jeszcze wieczorową porą przejdę do Was z recenzją tej książki, którą w sumie skończyłam czytać wczoraj w trasie i powiem Wam, że jak ją skończyłam, to byłam taka zła. No tutaj mi brakuje tak ze 100 stron mniej więcej, żeby wiecie, wszystko potoczyło się tak, jak ja bym sobie tego życzyła. No ale co, takie otwarte zakończenie, które w sumie pozostawia czytelnikowi no właśnie tą możliwość wyobrażenia sobie, co tam dalej się zadziało.
Czytało się na momencie. Pojawiły się jakieś takie słowiańskie wierzenia, więc coś, co bardzo lubię. Jakiś romansik, chociaż nie taki, wiecie, ten romansik nie był czymś takim wysuwającym się na pierwszy plan, tylko gdzieś tam było wiadomo, że coś się wydarzy, ale jakby nie wokół tego historia się kręciła. Bardzo przyjemna lektura, taka bym powiedziała, inna niż te, które czytałam do tej pory. Cześć, piątkowo. Ja właśnie wyszłam z urzędu odebrać w końcu prawko, ale załatwione. Więc tak, prawko odebrane, zdjęcie po prostu jak z jakiejś kroniki policyjnej, ale ja mam wrażenie, że ci fotografowie jak słyszą, że ma być zdjęcie do dokumentu, to zawsze robią w takim stylu. Czy ktoś ma w ogóle udane zdjęcie do dowodu albo do jakiegoś dokumentu? Wątpię. W każdym razie dobra. Prawko jest, jeszcze doczytałam dzisiaj, że w przyszłym roku znowu muszę je wybielić. Ale dobra, dobra. Tymbark ma dla nas o taką złotą myśl. Kto da radę, jak nie ty? Super. Bardzo motywujące. Czekamy na otwarcie Jyska. Co najmniej jakby coś, wiecie, za darmo rzucili albo połowę taniej. A nie, to tylko 15%. Ale lecimy po lampę, którą wypatrzyłam w gazetce. Ładna, bardzo ładna, więc od razu bierzemy. Więc tak, my tutaj dopijamy kawkę, a w zasadzie ja dopijam kawkę i zbieramy się, bo tutaj jeszcze kwiatki wzywają, żeby je wsadzić i będziemy ruszać. No i dobra, tak, wczoraj zrobiłam zakupy. Kupiłam taką tą trawkę do skalniaczka, goździki jeszcze do skalniaka i to tak myślę, że pójdzie do doniczek, a to pójdzie normalnie do ziemi. Aksamitki są super, bo one pięknie się rozrastają. Z Dalusią się Wam pochwalimy. Zobaczcie, tu mamy piękne kwiatki na drzewku. I tu mamy takiego pięknego kwiatka na drzewku. Powiedzcie same, czy facet przy pracach działkowych nie wygląda sexy? Nawet bardzo. Co tam, kochanie?
Nic.
Pięknie zasadziłeś, misiu. Widzę, że taką przyplatankę nawet zrobiłeś.
No.
No na 5+.
Alusiu, kieruj.
Szybka aktualizacja, bo tutaj w międzyczasie trochę się rzeczy zadziało. My dojechaliśmy sobie do Płocka, zjedliśmy sobie jakże zdrowy <laughs> obiad. Jak ty powiedziałeś, że to jest Habibi?
Tak.
Z Habibi, a tak naprawdę z Hadu. Co jeszcze? Byliśmy w galerii, tak miałam, wiecie, dziki shopping w planach, ale wyszedł nam taki shopping, że kupiliśmy Franklina i kartkę na wesele, ale w sumie tak spontanicznie wyszło nam spotkanie z Anią i z jej mężem. Przesympatyczna osoba, właśnie też rozmawialiśmy z Kubą, że bardzo miła. Także cieszę się. Powiem Wam, że ja się cieszę z każdego spotkania z ludźmi, bo to jest coś takiego, wiecie, inna osoba, inne spojrzenie na różne rzeczy, więc miło posłuchać. No i co, dojechaliśmy już teraz z powrotem do dziadka. Idziemy kończyć ten dzień, bo w sumie zrobiła nam się godzina 18, więc trzeba i trochę odpocząć.